Gdy do Ksawerego Rzewuskiego zgłosił się szlachcic i mówi: wasza miłość, Rzeczpospolita upada. Na to Ksawery Rzewuski mówi: co mnie to obchodzi, ja właśnie wybudowałem stajnię dla dwustu koni. Obecne elity niczym się nie różnią od Ksawerego Rzewuskiego. Dla nich upadek Polski to populizm. Ale dla was to nie jest populizm, bo to wasze dzieci muszą wyjeżdżać daleko od domu, upokarzać się pracując u obcych i być parobkami Europy. Dlaczego młodzi Polacy, wykształceni, zdolni, pracowici, mogą być tylko parobkami Europy? My się na to nie godzimy. Jeżeli chcecie tolerować dłużej taki stan, że Polacy będą wykonywali tylko pracę na kolanach, tylko pracę fizyczną, daleko od domu, poniewierani, głosujcie na Platformę, na PiS, na S L D, na P S L, nawet na Libertas. Ale jeżeli chcecie, żeby dni chwały naszego narodu powróciły, żebyśmy my, Polacy, mogli jeździć po świecie z podniesioną głową, żebyśmy byli dumnym narodem, żebyśmy żyli z honorem i w dobrobycie. Dokonajcie tego wyboru. My nie obiecamy wam gruszek na wierzbie, ale na pewno nie ustąpimy. Pokazaliśmy przez te dwadzieścia lat naszego udziału w polityce, że nas nie można kupić. Zapłaciliśmy niejednokrotnie wysoką cenę. Nasi bliscy byli wyrzucani z pracy za rządów Platformy. Ja nie będę poruszał wątków osobistych. Wyrzucają z pracy za poglądy. Moi drodzy, jeżeli w waszych sercach tli się nadzieja na to, że Polska będzie państwem dumnym, szanowanym, że wy, wyjmując polski paszport na najodleglejszym krańcu świata, będziecie traktowani jak panowie, jak prawdziwi Europejczycy, jak obywatele świata, dlatego, że jesteście Polakami, zagłosujcie na nas. Wierzę w Polskę. Niech żyje Polska!
Gdzie polskość przechowała się w czasach zaborów czy komunizmu? Nie w instytucjach państwowych, nie w szkole, nie w partiach politycznych. Polskość przechowała się w domu. Polskość została przekazana przez dom rodzinny kolejnym pokoleniom. A w tym domu, szczególnie dla najmłodszych dzieci, najważniejsza jest matka. Ten rząd, pomimo weta prezydenta, chce zabrać do szkoły sześciolatki, do przedszkola pięciolatki. Unia Polityki Realnej, jako jedyna partia, postawiła sobie to za punkt honoru, by cofnąć tę ustawę, by nie doprowadzić do tej zmiany. Dlatego na drugim miejscu zaszczytnym naszej listy jest matka, matka trójki dzieci. Dlaczego dzisiaj matki muszą pchać się do polityki?
Dlaczego zamiast zająć się dziećmi, muszą często iść do pracy? To jest pytanie, które należy postawić dzisiejszej ekipie rządzącej. Poproszę teraz panią Annę Kopeć, żeby powiedziała kilka słów, jak to właśnie wygląda z perspektywy matki trójki małych dzieci.
Witam Państwa, nazywam się Anna Kopeć i zdecydowałam się do startu do Europejskiego Parlamentu z ramienia Unii Polityki Realnej, ponieważ po prostu mam dosyć tego, że państwo coraz bardziej wtrąca się do rodziny. Coraz częściej chcą urzędnicy decydować, jak mamy zajmować swoi, się swoimi dziećmi, co jest dla nich dobre. Myślę, że najgorsze, co może nam się przytrafić, to to, co próbuje nam zafundować obecny rząd i tendencja ogólnie, ogólnoeuropejska jest taka, żeby stworzyć kolejną armię urzędników do tego, żeby nam mówiła, jak mamy wychowywać nasze dzieci, jak mamy je prowadzić, co jest dla nich dobre. A to jest sprowadzenie tak naprawdę roli rodzica do opiekunki do dziecka. I ja sprzeciwiam się temu absolutnie i Unia Polityki Realnej jest jedyną partią, która właśnie tak, także te, o to walczy, żeby państwo przestało ingerować w rzeczy, które do nich nie należą. My sami zajmiemy się naszymi dziećmi najlepiej. Ostatnio jakiś filozof, niestety nie pamiętam nazwiska, powiedział piękne słowa, które chciałabym zakończyć swoją wypowiedź, że najlepszym rzecznikiem praw dziecka są jego rodzice. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nie będziemy Was e, zanudzać przemówieniami wszystkich naszych kandydatów, bo jest ich aż dziesięciu, dlatego poproszę ich teraz tutaj, prze-, przedstawię tylko z imienia i nazwiska, a jak za chwilę zakończymy naszą manifestację, będziecie Państwo mogli podejść i z nimi porozmawiać. Także poproszę teraz do nas pana Adama Grzybowskiego, wiceprezesa, wiceprezesa Unii Polityki Realnej, inżyniera, który jako młoda siła techniczna w Unii Europejskiej, szczególnie w Lubelszczyźnie, zna pro-, problemy infrastruktury, problemy dróg, które omijają Lubelszczyznę, postara się właśnie zająć tymi problemami. Dalej poproszę pana Macieja Stadnickiego, Pan Maciej Stadnicki jest germanistą i zajmie się właśnie tym, żeby Polak nie był obywatelem drugiej kategorii w Unii Europejskiej. Jak wiecie, szczególnie w Niemczech spotykają Polaków liczne upokorzenia. Nie godzimy się na to, by nasi obywatele byli obiektem prześladowania policji czy innych służb niemieckich. Nie godzimy się na to, by e, <clears throat> mieszane małżeństwa cierpiały i były, dzieci z mieszanych małżeństw były zmuszane do mówienia po niemiecku. Pani Urszula Hamera. Pani Urszula od wielu lat jest księgową. Niewielu z nas zdaje sobie sprawę, co to znaczy. Jak wiele bzdurnych przepisów męczy ludzi i odrywa ich od prawdziwej pracy. Jak wiele niepotrzebnych rzeczy robią księgowe. Niepotrzebnych, trudnych i jakże odpowiedzialnych. Bo za te niepotrzebne rzeczy, za niewielki błąd można pójść nawet do więzienia.
Mówią i dobrze. No, to jest tak lubelska, okręg lubelski.
Pan Michał Fałek. To jest młody lubelski przedsiębiorca.
Dla całej Polski, tylko dla miasta Lublina.
Pan Michał na własnej skórze wie, co to znaczy być przedsiębiorcą w Polsce.
Unia Polityki Realnej.
Dużo bezpieczniej być bandytą.
W każdym mieście, w każdym
Bandyta ma przekupionych sędziów, ma przekupionych policjantów i niczego się nie boi.
która wygrywa, ma najwięcej
A polski przedsiębiorca, szczególnie ten, który zaczyna, drobny, jest jak zwierzyna łowna, a przeciw niemu zastępy przeróżnych policji skarbowych.
co ona dla miasta.
Pan Piotr Bugno,
Co zrobią dla miasta Lublina? Czy będzie naprawdę lepiej, czy tylko
jeden z najmłodszych kandydatów, informatyk. Jeszcze dzisiaj nie wiemy, co Unia Europejska nam planuje. Taką cenzurę, o jakiej Stalinowi się nie marzyło. To wszystko będzie się działo niedługo w internecie, jeśli nie powiemy stop. Pan Adam Adrian Lesiakowski. Pan Adrian jest rolnikiem. Jest właścicielem gospodarstwa rolnego. Zajmuje się dopłatami i niesprawiedliwym położeniem rolnika w Unii Europejskiej, ale jednocześnie skończył wyższe studia i bardzo dobrze spenetrował środowisko lubelskiej kultury, jeśli tak można to to nazwać. Bo nie jest to kultura, jest to miejsce synekur i zabezpieczania sobie wygodnego życia za nasze pieniądze. Nazywa się to tylko kulturą. Na koniec poproszę jeszcze panią Marzenę Chojecką.
Pani Marzena po odchowaniu trójki dzieci podjęła dalej pracę zawodową w swoim zawodzie architekta. Wie, co to znaczy, jakie bariery są nakładane na inwestorów. Nasz bezpośredni cel to likwidacja certyfikatu energetycznego. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że od stycznia tego roku żaden dom w Polsce nie może być oddany do użytku ani sprzedany bez kolejnego papierka, bez atestu właśnie zwanego certyfikatem energetycznym, który najtaniej kosztuje tysiąc złotych. A wiecie Państwo, jak trudno jest te tysiąc złotych zarobić. To są nasi kandydaci.